Nie będzie wspólnego świętowania 101. rocznicy powrotu Leszna do macierzy. Zamiast tego będzie jednak można skorzystać z szeregu atrakcji przygotowanych na tę okazję przez miejskie instytucje. Do 8 lat więzienia grozi kobiecie z powiatu leszczyńskiego, która sprzedawała przez internet jednorazowe rękawiczki, których nie posiadała. Ofiarą oszustki padło przynajmniej 21 osób. Po raz dziewiąty Leszno przyłącza się do orkiestrowego biegu i marszu pod hasłem Policz się z cukrzycą. W tym roku z powodu ograniczeń związanych z epidemią koronawirusa impreza będzie miała zupełnie inny charakter. Osoby, które po zaszczepieniu się na COVID-19 będą miały ciężkie powikłania wymagające przynajmniej 14-dniowej hospitalizacji, otrzymają odszkodowanie ze specjalnego funduszu kompensacyjnego. Wypłaty będą wahały się od 10 do 100 tysięcy złotych. Miejskie Biuro Wystaw Artystycznych w Lesznie zaprasza na rodzinny warsztat plastyczny Miasto Gaudiego. Zakończyła się szósta edycja konkursu Świąteczne dekorowanie w gminie Śmigiel na najładniej udekorowaną posesję lub balkon. Urząd Miejski w Poniecu oferuje działki pod zabudowę jednorodzinną, wielorodzinną, bliźniaczą i szeregową. Jest też oferta dla deweloperów. Do sprzedaży jest 27 nieruchomości o powierzchni od 750 do 1560 m2 za 60 zł netto za metr kwadratowy.